Play for fun.
Witam wszystkich FPS-owiczów, z tej strony Dziadek Rybka. Na waszych ekranach oczywiście Modern Trójeczka. Jest to likwidacja potwierdzona, jak mogliście zauważyć na samym początku. A osobą, która ugrała tego gameplaya, jest LuxiN. Jest to mój znajomy ze Steam i tutaj muszę wam nadmienić, że jest to materiał, który przedstawia pierwszego Moaba właśnie wbitego przez Luxina w grze Call of Duty Modern Warfare 3. Dlatego mam nadzieję, że ten oto właśnie filmik, który oglądacie, spodoba Wam się, ponieważ Moab jest naprawdę dosyć fajnie wbity, jak na pierwszego. Pozostańcie po prostu do końca, skomentujcie to, co widzieliście w tej rozgrywce i posłuchajcie, o czym chciałem Wam dzisiaj poopowiadać. A mianowicie tematem mojego dzisiejszego komentarza będą ludzie, którzy od czasu do czasu na pewno pukają także i do drzwi Waszych domów, prosząc o żywność. O żywność, ponieważ informują Was lub Waszych rodziców, że źle im się wiedzie, że nie mają z czego żyć i proszą o jakieś wsparcie tutaj w formach jakichś podarunków, darów i, tak jak wspomniałem, żywności. Jeżeli chodzi o mnie, to oczywiście staram się w jakiś sposób takich ludzi weryfikować. Jednak powiem Wam szczerze, że zweryfikowanie takiej osoby, czy ona rzeczywiście ma kiepską sytuację życiową, rodzinną, jest naprawdę ciężkie, ponieważ szczerze mówiąc, wygląd i ubiór takiej osoby nie daje nam stuprocentowej pewności, że tak naprawdę się dzieje, bo można powiedzieć, że dosyć często spotykam ludzi, którzy nie są zbyt dobrze ubrani, jednak ich życie i ich sytuacja finansowa naprawdę nie jest zła. Dlatego tak naprawdę w takich przypadkach chyba jedynie możemy liczyć na szczerość osób, które do nas pukają i dokładnie na naszą intuicję. Jednak nie zawsze to się sprawdza. A dlaczego? Za chwilę Wam o tym powiem. Pewnego dnia, w zasadzie pewnej soboty, muszę to tutaj podkreślić, do drzwi naszego mieszkania zapukało rodzeństwo. Rodzeństwo to miało lat około 12. Był to chłopak i taka troszeczkę, myślę, młodsza od niego dziewczyna, prosząc o jakieś dary, o żywność. W związku z tym, że była to sobota, a praktycznie w każdą sobotę moja kochana żona coś dobrego piecze, albo ciasto, albo jakieś rogale słodkie z czekoladą, postanowiliśmy, że także damy tym dzieciakom trochę tych rogali. A że to już była godzina popołudniowa, te rogale już były gotowe. Więc oprócz żywności takiej jak wędliny, jakieś puszki, troszeczkę bułek i świeży chleb. Dodaliśmy oprócz tych wszystkich rzeczy trochę owoców, no i te rogale, o których kilka chwil temu Wam wspomniałem. Dobrze zrobiliśmy, jednak nie zawsze to popłaca. Powiem Wam szczerze, że wieczorem, kiedy wychodziłem z moją tutaj pieską na dwór, byłem troszeczkę zesmucony, ponieważ na parterze, w miejscu, gdzie znajdują się skrzynki pocztowe, a w zasadzie na podłodze pod tymi skrzynkami leżało kilka rogalików rozdeptanych. Zrobiło mi się naprawdę niezmiernie przykro, że tak to rodzeństwo prawdopodobnie postąpiło. Naprawdę powiem Wam szczerze, że wtedy postanowiłem, że nie będę już dawał właśnie takim osobom ani żywności, ani pieniążków. Jednak powiem Wam, że no nie jestem w stanie odmówić, jeżeli ktoś do mnie puka i prosi o żywność. Nie chciałem takim postępowaniem tych dwojga młodych ludzi skreślać wszystkie osoby, które rzeczywiście mogą potrzebować jakiejś pomocy i naprawdę może nie mają za co kupić sobie żywności. Drugą taką grupą dosyć ciekawą, która dosyć często tutaj krąży po moim osiedlu, są ludzie z tak zwanych kręgów cygańskich. Bardzo lubię tą społeczność, ponieważ kilka bloków dalej od mojego bloku znajduje się blok, w którym przeważająca tutaj ilość osób mieszkających to właśnie ludzie spokrewnieni z takimi ludźmi lub oczywiście rodziny cygańskie, więc od czasu do czasu bywa tak, że także tacy ludzie do nas pukają do domu. No i powiem Wam szczerze, że oczywiście dajemy im dary, jednak tutaj Wam nadmienię, że byłem kiedyś świadkiem niecodziennego zdarzenia. Już Wam mówię. Późnym wieczorem, kiedy wychodziłem z moim tutaj kochanym, a w zasadzie z moją kochaną spanielką na spacer, zauważyłem jedną właśnie z tych rodzin, a w zasadzie jedną z rodzin plus kilka innych osób też właśnie ze społeczności cygańskiej, które naprawdę wyglądały imponująco. Imponująco dlatego, ponieważ zawartość tych wszystkich rzeczy, które uzbierały, naprawdę była spora. Powiem Wam szczerze, że można by rzec, że musieli naprawdę obejść kilka bloków. Jednak tutaj nie mogę mówić nic złego na to społeczeństwo, ponieważ powiem Wam szczerze, że z tymi ludźmi, można powiedzieć, i w zasadzie w ich towarzystwie wychowywałem się od W zasadzie najmłodszych lat, ponieważ niedaleko, tak jak Wam wspomniałem, sąsiadują te właśnie rodziny i dosyć często z rówieśnikami właśnie z kręgów cygańskich graliśmy w piłkę. No i oczywiście nie tylko w piłkę. Także tyle chciałem Wam odnośnie tego dzisiejszego mojego takiego przemyślenia poopowiadać. Jeżeli macie ochotę oraz kilka jakichś ciekawych tematów odnośnie tego, co Wam powiedziałem, po prostu wpiszcie w komentarzach pod tym materiałem. W miarę możliwości postaram się Wam na nie odpowiedzieć. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was i do usłyszenia za jakiś czas.